Moi teściowie sprzedali nasz dom, podczas gdy byliśmy w podróży poślubnej w Zakopanem. Ta myśl prześwietlała mój umysł jak neon w ciemności, gdy stałam przed pustym podwórkiem, trzymając w dłoni klucze do nieistniejącego już domu. Serce biło mi tak głośno, że byłam pewna, iż słyszy je cała ulica. Tomek stał obok mnie, bladszy niż śnieg, który jeszcze wczoraj otaczał nas w górach. Jego usta poruszały się bezgłośnie, jakby próbował wypowiedzieć słowa, które mogłyby cofnąć czas, przywrócić nasz dom, nasz świat, naszą przyszłość. Karolina, może to pomyłka, szeptał, ale w jego głosie słyszałam tę samą rozpacz, która rozszarpywała moje wnętrzności. Nie było żadnej pomyłki. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Dom, który kupiliśmy razem rok temu, dom, w którym planowałyśmy całą naszą przyszłość, dom, za który wciąż spłacaliśmy kredyt, już nie istniał dla nas. W jego miejscu stał identyczny budynek, ale z obcymi samochodami na podjeździe i obcymi zasłonami w oknach. Drżenie w moich rękach narastało. Telefon wypadł mi z dłoni na asfalt z głuchym stukiem. Kiedy się pochyliłam, żeby go podnieść, poczułam, jak żółć podchodzi mi do gardła. Wszystko wiruje. Ziemia pod stopami wydawała się niestabilna, jakbym stała na pokładzie tonącego statku. Tomek podszedł do drzwi i zadzwonił. Usłyszałam jego głos, jak próbuje wytłumaczyć sytuację obcym ludziom, którzy teraz mieszkali w naszym domu. Ich zdziwione miny, przeprosiny, obietnice sprawdzenia dokumentów, ale ja już wiedziałam. W głębi duszy wiedziałam, że to nie była pomyłka administracyjna ani błąd prawnika. To była zdrada. Zimna, przemyślana zdrada. Gdy siedziałam w samochodzie, czekając, aż Tomek skończy rozmawiać z nowymi mieszkańcami, mój umysł zaczął układać puzzle. Rodzice Tomka nigdy mnie nie zaakceptowali. Od pierwszego dnia, kiedy ich poznałam, czułam w ich oczach chłód. Nie byłam wystarczająco dobra dla ich jedynego syna. Nie miałam odpowiedniego wykształcenia, nie pochodziłam z właściwej rodziny, nie zarabiałam wystarczająco dużo, ale dom był na nasze nazwiska? Oboje byliśmy właścicielami. Jak mogli go sprzedać bez mojej zgody? Tomek wsiadł do samochodu z twarzą szarą jak popiół. Jego ręce trzęsły się, gdy sięgał po telefon. Dzwonię do ojca, powiedział, ale jego głos brzmiał jak głos złamanego człowieka. Słuchałam tej rozmowy, czując, jak każde słowo wpija mi się w serce jak sztylet. Tłumaczenia pana Kowalskiego były gładkie, przygotowane. Prawnik rodzinny, pilne sprawy finansowe, konieczność szybkiej sprzedaży, ochrona synom przed złymi decyzjami, wszystko dla naszego dobra. Gdzie są pieniądze? Spytał Tomek, a ja wiedziałam, że to pytanie, na które nie chcemy znać odpowiedzi. Cisza na drugim końcu linii trwała wieczność. Potem głos ojca Tomka, zimny i stanowczy. Na bezpiecznym koncie. Dla was obojga, gdy dojrzejesz do poważnych decyzji życiowych. Zrozumiałam. Poważne decyzje życiowe oznaczały rozwód ze mną.
Tomek rozłączył się i oparł głowę o kierownicę. Słyszałam jego stłumiony szloch. Mój mąż od dwóch dni płakał. A ja? Ja czułam, jak w moim wnętrzu rodzi się coś zimnego i twardego jak stalowy pręt. Przez następne godziny wszystko działo się jak w zwolnionym tempie. Hotel na jedną noc? Tomek dzwoniący do prawników, do banku, do swojego ojca. Ja siedziałam w kącie pokoju hotelowego i patrzyłam w ścianę, czując, jak w mojej głowie formuje się plan. Nie płakałam. To było dziwne. Moja najlepsza przyjaciółka Ania płakała, gdy kiedyś jej chłopak ją zdradził. Moja siostra płakała, gdy straciła pracę. Ale ja nie płakałam. Zamiast tego czułam, jak mój umysł staje się ostry jak brzytwa, precyzyjny jak instrument chirurgiczny. Teściowie myśleli, że jestem głupia. Myśleli, że jestem słaba. Myśleli, że po prostu się poddasz i odejdę z podkulonym ogonem, zostawiając im syna do lepszego wykorzystania. Mylili się. Tej nocy, gdy Tomek w końcu zasnął po tabletkach nasennych, które dał mu lekarz hotelowy, siedziałam przy oknie i planowałam. Mój umysł pracował z precyzją, której sama się nie spodziewałam. Każda możliwość, każda słabość, każdy sposób na odwet. Znałam teściów lepiej niż myśleli. Przez ostatnie dwa lata obserwowałam ich, studiowałam ich słabości, notowałam mentalne notatki o ich lękach i obsesjach. Pan Kowalski był dumny ze swojej reputacji w branży budowlanej. Pani Kowalska była obsesyjnie przywiązana do swojego statusu społecznego w lokalnej społeczności. Oboje bali się skandalu bardziej niż czegokolwiek innego. I właśnie to stanie się ich upadkiem. Rozpoczęłam od researchu. Następnego ranka, gdy Tomek poszedł do prawnika, ja siedziałam w internetowej kawiarni i kopałam. Media społecznościowe, rejestry publiczne, stare artykuły w lokalnej prasie. Każdy szczegół ich życia, każda transakcja biznesowa, każda społeczna interakcja. Pan Kowalski nie był tak czysty, jak przedstawiał. Znalazłam dokumenty sprzed pięciu lat, kiedy jego firma budowlana została oskarżona o używanie nielegalnych pracowników. Sprawa została zamieciona pod dywan, ale dokumenty wciąż istniały w archiwach. Pani Kowalska miała swoje sekrety. Jej charytatywna organizacja, którą kierowała, miała bardzo nieprzejrzyste finanse. Pieniądze wpływały, ale nie wszystkie docierały do potrzebujących. Ale to było dopiero początkiem. Najważniejszym odkryciem było to, jak sprzedali nasz dom. Użyli pełnomocnictwa, które Tomek podpisał rok temu, gdy był w szpitalu po wypadku samochodowym. Miało być używane tylko w przypadku, gdyby był nieprzytomny przez dłuższy czas. Oni wykorzystali je, gdy byliśmy na miesiącu miodowym. To było nie tylko nie w porządku etycznie, to była prawna, szara strefa, która mogła się dla nich źle skończyć. Ale ja nie szłam do sądu. Sąd to byłby szybka, czysta śmierć. Ja chciałam, żeby cierpieli powoli, żeby każdy dzień był dla nich torturą, aż w końcu zrozumieją, co zrobili. Zaczęłam od pani Kowalskiej.
Jej organizacja charytatywna organizowała dużą galę fundraisingową za dwa tygodnie. Wszyscy ważni ludzie z miasta mieli się pojawić. Lokalny biznes, politycy, media. To miał być jej wielki moment chwały. Stworzyłam fałszywe konto na mediach społecznościowych i zaczęłam dzielić się niepokojącymi odkryciami o organizacji. Nic, co by było kłamstwem, tylko prawdziwe dokumenty finansowe, które zdobyłam legalnie z rejestrów publicznych, ale przedstawione w bardzo niepokojącym świetle. Gdzie dokładnie idą te pieniądze? Dlaczego tak duża część zostaje na koszty administracyjne? Dlaczego prezes organizacji, pani Kowalska, dostaje tak wysokie wynagrodzenie za pracę, która ma być wolontariatem? W ciągu tygodnia jej telefon dzwonił bez przerwy. Darczyńcy wycofywali wsparcie. Media zaczęły zadawać pytania. Gala została odwołana. Ale to było dopiero rozgrzewką. Pan Kowalski był trudniejszym celem, ale miał jedną wielką słabość – swoje ego. Był dumny z tego, że zbudował się od zera, że jest self-made manem. Nie tolerował, gdy ktoś kwestionował jego kompetencje lub uczciwość. Znalazłam na łamach lokalnego forum internetowego post od dawnego pracownika, który skarżył się na niespłacone zaległości. Pięć lat temu, mała sprawa, prawdopodobnie już zapomniana, ale ja ją wyciągnęłam na powierzchnię. Stworzyłam kilka kont na różnych forach i zaczęłam zadawać niewinne pytania o firmę pana Kowalskiego. Czy ktoś ma doświadczenia? Czy płaci na czas? Czy można mu zaufać? Ludzie zaczęli się odzywać. Okazało się, że miał więcej niezadowolonych klientów i pracowników niż sądziłam. Historia o złej jakości pracy, opóźnieniach, problemach z płatnościami. Wszystko prawdziwe, ale wcześniej rozproszone i zapomniane. Teraz były w jednym miejscu, widoczne, łatwe do znalezienia dla każdego, kto wyszukał w Google jego nazwisko. W ciągu dwóch tygodni jego telefon służbowy przestał dzwonić. Nowe kontrakty zniknęły. Stali klienci zaczęli zadawać niewygodne pytania, ale prawdziwy cios przygotowałam na koniec. Tomek nie wiedział o moich działaniach. Myślał, że to prawnik walczy o nas, że to kwestia czasu, zanim odzyskamy dom lub przynajmniej pieniądze. Pozwoliłam mu tak myśleć. Potrzebowałam jego nieświadomości, żeby mój plan działał, bo ostatnia część wymagała jego pomocy, nawet jeśli nie miał o tym pojęcia. Umówiłam go na kolację z rodzicami. Rozmowa o przyszłości, próba porozumienia. Tomek był sceptyczny, ale w końcu się zgodził. Nadal kochał swoich rodziców mimo wszystko, co zrobili. Ta łagodność była jedną z rzeczy, które w nim kochałam, ale także tym, co teściowie wykorzystywali przeciwko niemu. Wybrałam restaurację starannie. Modna, droga, miejsce, gdzie bywają ludzie z wysokiej półki. Miejsce, gdzie pan i pani Kowalski czuli się komfortowo, pewnie siebie. Przygotowałam się jak do najważniejszego przedstawienia w moim życiu. Elegancka sukienka, perfekcyjny makijaż, uprzejmy uśmiech. Całą rolę pokornej synowej, która przyszła prosić o wybaczenie. Siedzieliśmy przy stoliku, napięcie było tak gęste, że można by je kroić nożem.
Pan Kowalski wyglądał źle, worki pod oczami, zmęczenie wyraźnie widoczne na twarzy. Pani Kowalska próbowała zachować fasadę, ale widziałam, jak jej ręce trzęsą się lekko, gdy sięga po kieliszek wina. Przepraszam za wszystko, zaczęłam miękko, patrząc im prosto w oczy. Wiem, że uważacie mnie za złą żonę dla Tomka. Może macie rację. Tomek spojrzał na mnie zaskoczony. To nie było to, czego się spodziewał. Karolina, zaczął, ale uniosłam rękę. Pozwólcie, że dokończę. Mój głos był spokojny, kontrolowany. Może rzeczywiście nie jestem wystarczająco dobra dla waszego syna. Może powinniście o wszystkim decydować za niego? W końcu to wy go wychowaliście, to wy wiecie, co dla niego najlepsze. Widziałam, jak się rozluźniają. Pan Kowalski prostuje się w krześle. Pani Kowalska pozwala sobie na mały uśmiech triumfu. Myślą, że wygrali, że w końcu złamałam się i poddałam. Cieszymy się, że to rozumiesz, powiedziała pani Kowalska. Jej głos ochłapał słodyczą. Zawsze chcieliśmy tylko dobra dla Tomka. Oczywiście, przyjaknęłam, uśmiechając się. I dlatego chciałam was przeprosić publicznie. Sięgnęłam do torebki i wyciągnęłam telefon. Jednym ruchem włączyłam aplikację do live'ów i skierowałam kamerę na siebie. Cześć wszystkim, powiedziałam do kamery. Mój głos nagle stał się głośny i wyraźny. Nazywam się Karolina Kowalska i chciałam podzielić się z wami niesamowitą historią o miłości rodzinnej. Pan i pani Kowalski bledną. Tomek patrzy na mnie z otwartymi ustami. Moi cudowni teściowie sprzedali nasz dom, podczas gdy byliśmy na miesiącu miodowym. Bez naszej wiedzy, bez naszej zgody. Wykorzystali stare pełnomocnictwo i po prostu się nim pozbyli, bo jak mi właśnie wytłumaczyli, nie jestem wystarczająco dobra dla ich syna. Ludzie w restauracji zaczynają się obracać w naszą stronę. Kelner podchodzi, ale macham ręką, żeby się nie zbliżał. Ale wiecie co? Mają rację. Nie jestem wystarczająco dobra? Nie jestem wystarczająco podła, żeby zniszczyć life komuś z zimną krwią. Nie jestem wystarczająco bezwzględna, żeby wykorzystać prawne luki przeciwko własnej rodzinie. Nie jestem wystarczająco okrutna, żeby odciąć syna od jego domu i bezpieczeństwa finansowego, żeby go kontrolować. Pani Kowalska próbuje mi wyrwać telefon, ale odsuwam się od stołu. Więc tak, nie jestem wystarczająco dobra dla waszej rodziny, bo wasza rodzina reprezentuje wszystko, co jest złe w tym świecie. Manipulacje, kontrolę, wykorzystywanie prawnych kruczków przeciwko najsłabszym członkom rodziny. Pan Kowalski wstaje gwałtownie, jego krzesło przewraca się z hukiem. Wyłącz to natychmiast. Syczy. Dlaczego? Wstydzicie się tego, co zrobiliście? Mój głos jest teraz zimny jak lód. Powinniście być dumni. To był mistrzowski ruch. Wykorzystać fakt, że wasz syn leżał nieprzytomny w szpitalu, żeby przygotować dokumenty na wykorzystanie przeciwko niemu w przyszłości. Genialne. Ludzie wokół nas wyciągają telefony. Ktoś już transmituje sytuację na swoje social media. To perfekcyjnie, dokładnie tego chciałam. A potem wykorzystać moment, gdy jest najszczęśliwszy w życiu, na miesiącu miodowym z żoną, żeby zadać cios.
Żeby pokazać mu, kto naprawdę rządzi jego życiem. Tomek jest biały jak ściana. Jego rodzice wyglądają, jakby chcieli się zapaść pod ziemię. Więc tak, nie jestem wystarczająco dobra dla was, bo nigdy nie będę tak okrutna jak wy. Wyłączam transmisję i kładę telefon na stół. Teraz możemy jeść kolację, mówię słodko. Ale oczywiście oni już uciekają. Pan Kowalski rzuca pieniądze na stół i ciągnie żonę w stronę wyjścia. Słyszę, jak pani Kowalska płacze. Zostajemy sami z Tomkiem. Patrzy na mnie jak na obcą osobę. Co ty zrobiłaś? Szepce. Powiedziałam prawdę, odpowiadam spokojnie. Każde słowo było prawdą. Ale, ale zniszczyłaś ich. Zniszczyłaś moją rodzinę. Patrzę na niego długo. Ten mężczyzna, którego kocham, wciąż nie rozumie. Tomku, oni zniszczyli naszą rodzinę pierwszymi. Ja tylko pokazałam wszystkim, kim naprawdę są. Film, który nagrałam w ciągu godziny, miał dziesięć tysięcy wyświetleń. Do końca dnia sto tysięcy. Ludzie udostępniali go ze swojej perspektywami, komentowali, wyrażali współczucie dla nas i oburzenie wobec teściów. Lokalne media odebrały temat. Teściowie ze piekła rodem, rodzinna przemoc finansowa, jak kontrolujący rodzice rujnują życie dorosłych dzieci. Nasza historia stała się wiralem, ale nie po to, żeby się chwalić, po to, żeby ostrzec innych przed takimi ludźmi. Pan Kowalski stracił kolejne kontrakty. Jego firma budowlana praktycznie przestała istnieć w ciągu miesiąca. Pani Kowalska musiała zrezygnować z wszystkich swoich stanowisk społecznych. Ich przyjaciele odwrócili się od nich, ale najgorsza część dla nich była taka, że wszyscy już wiedzieli, kim naprawdę są. Nie mogli już udawać szacownej, kochającej rodziny. Wszyscy widzieli ich prawdziwe twarze. To było dla nich gorsze niż więzienie. To była śmierć społeczna. Tomek potrzebował czasu, żeby zrozumieć, co się stało. Przez kilka dni był na mnie wściekły, oskarżał mnie o zniszczenie jego rodziny, o pójście za daleko. Ale potem przyszedł prawnik z dobrymi wiadomościami. Okazuje się, że wykorzystanie pełnomocnictwa w sposób, w jaki zrobili to jego rodzice, było nie tylko nieetyczne, było nielegalne. Sąd przyznał nam rację bez trudu. Dom zostanie zwrócony, a oni będą musieli zapłacić odszkodowanie za szkody emocjonalne i straty finansowe. Tomek płakał, gdy podpisywał dokumenty odzyskujące nasz dom, ale tym razem to były łzy ulgi. Przepraszam, szeptał do mnie tamtej nocy. Nie wiedziałem, jak bardzo... Nie wiedziałem, że potrafią być aż tak okrutni. Nie musiałeś wiedzieć, odpowiedziałam, głaszcząc jego głowę. To dlatego mnie masz, żeby chronić ciebie przed takimi ludźmi, nawet jeśli to twoja rodzina. Ale zemsta miała swoją cenę. Tomek nigdy już nie mówił z rodzicami. Próbowali się kontaktować, wysyłali listy, dzwonili przez wspólnych znajomych, ale on nie chciał ich znać. Może poszłaś za daleko, powiedział mi pewnego dnia. Może mogłaś po prostu pójść do sądu. Sąd by im dał karę grzywny i nakazał zwrot domu, odpowiedziałam, ale nie nauczyłby ich lekcji. Nie pokazałby im, jak to jest być bezradnym i kontrolowanym przez innych. I jak się czujesz? Spytał. Teraz, gdy już się zemściłaś? Zastanowiłam się nad tym pytaniem.
Jak się czułam? Satysfakcja była tam, oczywiście. Zimna, metalowa satysfakcja płynąca z faktu, że udało mi się. Że ludzie, którzy próbowali zniszczyć moje życie, teraz sami były zniszczeni. Ale była też pustka. Dziwna pustka po tym, jak cel, który kierował moimi działaniami przez tygodnie, został osiągnięty. Czuję się usprawiedliwiona, powiedziałam w końcu, ale też smutna, że musiało dojść do tego, że nie potrafili po prostu nas zaakceptować i żyć w zgodzie. Tomek skinął głową. Rozumiał. Myślisz, że kiedyś mi wybaczą? Spytał. Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Ale czy to ważne? Czy chcesz przebaczenie od ludzi, którzy próbowali zniszczyć twoje małżeństwo? Nie odpowiedział na to pytanie, ale widziałam odpowiedź w jego oczach. Sześć miesięcy później przeprowadziliśmy się do nowego miasta. Nowy początek, z dala od wszystkich plotek i wspomnień. Tomek znalazł pracę w dobrej firmie architektonicznej. Ja wróciłam na studia, żeby skończyć psychologię. Okazało się, że mam talent do rozumienia ludzi i ich motywacji. Czasami dostawałam wiadomości od obcych ludzi, którzy widzieli mój film. Dziękowali mi za inspirację do stawania się własnym rodzinom, za pokazanie, że można się bronić przeciwko manipulatorom, nawet jeśli są to najbliżsi ludzie. Ale najczęściej po prostu żyliśmy. Normalne, spokojne życie małżeńskie, bez dramatu, bez kontrolujących teściów, bez finansowego terroryzmu. Pewnego dnia, gdy siedzieliśmy na tarasie naszego nowego domu, tym razem kupionego tylko na nasze nazwiska, z naszych pieniędzy, Tomek spytał: żałujesz tego, co zrobiłaś? Pomyślałam o tym przez długą chwilę. Czy żałowałam? Czy żałowałam zniszczenia ludzi, którzy próbowali zniszczyć mnie? Żałuję, że musiałam to zrobić, odpowiedziałam w końcu. Ale nie żałuję, że to zrobiłam. Nikt nie ma prawa traktować innych ludzi w sposób, w jaki oni traktowali nas. I czasami jedynym sposobem, żeby ich powstrzymać, jest pokazanie im konsekwencji ich działań. A gdyby przeprosili? Gdyby chcieli naprawić szkody? Ale nie chcieli, odpowiedziałam. Nawet po tym wszystkim, nawet gdy już wszystko wyszło na jaw, nie przeprosili. Nadal uważają, że mieli prawo robić to, co robili. Nadal uważają, że to my jesteśmy źli. To była prawda. W wywiadach, które dawali lokalnej prasie, próbując naprawić swój wizerunek, nadal przedstawiali siebie jako ofiary złej synowej. Nadal twierdzili, że działali w imię miłości do syna. Niektórzy ludzie nigdy się nie uczą. Niektórzy ludzie nigdy nie rozumieją, że ich działania mają konsekwencje. I czasami jedynym sposobem na zatrzymanie ich jest pokazanie im tych konsekwencji w sposób tak dobitny, że nie mogą ich ignorować. Czy byłam okrutna? Może.
Czy byłam bezwzględna? Prawdopodobnie. Ale czy byłam sprawiedliwa? Patrząc na spokojne życie, które teraz żyliśmy, na uśmiech na twarzy Tomka, który w końcu był wolny od manipulacji swoich rodziców, na fakt, że nikt już nigdy nie będzie mógł wykorzystać go w sposób, w jaki oni to robili, tak, uważałam, że byłam sprawiedliwa. Zemsta nie zawsze smakuje słodko, czasami smakuje gorzko, ze słonymi łzami i metalicznym posmakiem winy. Ale sprawiedliwość? Sprawiedliwość zawsze smakuje jak ulga. I tej nocy, gdy zasypiałam w naszym nowym domu, w naszym bezpiecznym miejscu, z moim mężem, który w końcu był naprawdę wolny, czułam tę ulgę w każdej komórce mojego ciała. To nie było happy ending z bajki. To było coś lepszego. To była prawda. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.